Jesteś... Co to było? Jest tutaj ktoś? Coś rzuciło kamieniem. Kościół był zbudowany na przełomie XIV-XV wieku. W 1945 roku spłonął. Jestem tutaj już trzeci raz. Za pierwszym razem tutaj już miałem bardzo silną aktywność, dokładnie tam w tamtym miejscu przy ołtarzu. Nie wiem, kto tu jest.
37, kurwa, dlaczego masz do czerwonego? Gottfriedzie, czy jesteś tu z nami? Ja pierdolę, ale mam dziary, stary. Tu nic nie robię, ani latarka, ani moja, nie mam nic.
Księże Gottfrydzie, czy jesteś tutaj? Jeśli tak, podejdź jeszcze raz do tego urządzenia, tak jak przed chwilą. Ale dziary, nie? Ale czuję zimno, czuję chłód. Naprawdę kurwa robi. Ale tutaj to ja myślałem, że się kurwa zesram, nie?
Ale pamiętaj, wtedy tu na tej zachrystii, pamiętasz?
Co?
Tu na tej zachrystii, pamiętasz? Tu mieliśmy wtedy największą aktywność, w tym miejscu.
Tak, ale tam, stary, tu. Tu. O, ale dziwne, nie?
No, dopiero powiedziałem, że tam mieliśmy największą aktywność i już masz.
Patrz, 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 patrz.
No.
O, księże Gottfrydzie.
Widzisz?
Ale dobry, co? Kurwa, te ciarki. Księże Gottfrydzie, czy to ty? Jeśli tak, podejdź do tego urządzenia i wpłyń na nie w taki sposób, żeby zapaliły się wszystkie czerwone lampki. Aż do całkowicie czerwonego. Księże Gottfrydzie, czy to ty? To ksiądz Gottfryd. Dziękuję, a odsuń się teraz na chwilkę, żebyśmy wiedzieli, że na pewno to ty wpływ.
Gdzie?
Księże Gottfrydzie, czy to ty wywołujesz
Ktoś był przy wejściu, ktoś był przy wejściu.
te wszystkie dziwne dźwięki? Jeśli tak, podejdź do tego urządzenia, wpłyń na nie.
Patrz to. Masz jakieś pytania?
Nie mam. Księże Gottfrydzie.
Czy to ty ostatnio rzucałeś kamieniami? Kiedy byliśmy tutaj pierwszy raz? Nie. Odsunął się. Jeśli to ty, wpłyń jeszcze raz na to urządzenie. Patrz.
Dziękujemy.
Pamiętasz nas, jak tutaj byliśmy pierwszy raz? Spotkaliśmy się dokładnie tutaj, w tym miejscu, przy tym wejściu.
Byliśmy już tutaj kilka razy.
Czy grozi nam tu jakieś niebezpieczeństwo? Słyszałeś to? Coś nam grozi.
Księże Gottfrydzie, dlaczego tu jesteś? Czy nie możesz znaleźć spokoju? Czy stało ci się coś złego? Czy możemy ci w jakikolwiek sposób pomóc?
Jeśli to naprawdę ty, rzuć jakimś kamieniem, rusz jakimkolwiek przedmiotem. Odejdź na chwilkę od urządzenia, żebyśmy wiedzieli, że to na pewno ty.
Dobrze wiem.
Że to ty wpływasz, a nie urządzenia elektroniczne. Odejdź na chwilkę od urządzenia, tego, którego trzymam w ręce. Odejdź jeszcze kawałeczek. Jeszcze kawałeczek, tak żeby się nic nie świeciło. Nie chcesz odejść?
No. O. Tu stoi.
Księże Gottfrydzie, czy możesz dać jakiś inny znak plus wpływania na to urządzenie? Czy możesz poruszyć jakimś przedmiotem? Czy nie masz na tyle mocy? Jeśli nie masz na tyle mocy, to wpłyń na to urządzenie, to wtedy będziemy wiedzieć, że na pewno tu jesteś. Nie masz tyle mocy. Nie masz tyle mocy. Czy chcesz, żebyśmy przywieźli ci następnym razem wodę święconą? Jeśli tak, to wpłyń na to urządzenie tak, żeby zapaliły się wszystkie czerwone lampki. Czy chcesz, żebyśmy zapalili świeczkę? Znicz w Twoim imieniu. Tak. Tak. Dobrze, następnym razem przywieziemy. Dobrze.
Ale mam ciarę.
Ja też, no. Masakra, nie? To są wrażenie. To jest twoje miejsce, tak?
Czy to ty jesteś cały czas tutaj przy wejściu, w tych krzakach? Czy to ty nimi ruszasz?
Nie. Czy woda?
Czy jest ktoś tutaj poza tobą? Czy jesteśmy tutaj zagrożeni?
Czy jesteśmy tutaj bezpieczni?
Tak.
Dziękuję.
Czy chcesz, żebyśmy cię ponownie odwiedzili? Coś tam jest.
Chodź, to woda kapie. Odwiedzimy. Patrz, aż jak bardzo.
Myślę, że powinniśmy stąd odejść.
Księże Gottfrydzie, czy chcesz, żebyśmy już opuścili Twoją świątynię? Jeśli tak, to wpłyń na to urządzenie. Odejdziemy w pokoju.
Dobra. W takim razie odchodzimy z pokoju. Zostań tutaj, gdzie jest.
W ten oto właśnie sposób udowodniliśmy, że w tym miejscu ktoś albo coś, jakiś byt jest. Kościół spłonął w 1945 roku, być może ktoś razem z nim.